Cześć, witam Was serdecznie na moim kanale i zapraszam Was dzisiaj do wspólnego robótkowania. Jak widzicie, ja przyniosłam już tu sobie włóczkę, przyniosłam takie dość duże szydełko, więc zapraszam Was dzisiaj do zrobienia ze mną chyba najlżejszej, najmniej trudnej czapki, jaką znam po prostu. Słuchajcie, ja do wykonania mojej czapki użyłam włóczki z phildar, Phil Looping. Jest to dość gruba włóczka, jak możecie zauważyć, taka dość gruba. I będę robić tą czapkę szydełkiem numer 10. Nie dlatego, że tak tu jest zalecane, bo producent nie zaleca takiego dużego szydełka. Natomiast ja bym chciała, żeby ta czapka była taka bardzo luźna, wręcz żeby ta czapka była raczej ozdobą, niż spełniała funkcję taką, jaką zazwyczaj powinna spełniać czapka, czyli żeby grzała. Więc nie przedłużając, zaczynamy. Ja Wam teraz podam jeszcze, że w 100 gramach właśnie tej włóczki mamy 163 metry, więc jest ona plus minus 163 metry, więc jest ona naprawdę dość gruba. No i co? I z takiej włóczki, jeżeli będziecie robić właśnie z takiej włóczki, czekajcie, gdzie tu jest początek, a gdzie koniec, to na takie grube szydełko, jak ja mam, czyli szydełko numer 10, robimy pierwszą pętelkę i ja narzucam, moje drogie, 10 oczek, 20 oczek łańcuszka. Raz i robię to bardzo, ale to naprawdę bardzo, bardzo luźno. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Słuchajcie, zrobiłam 20 oczek łańcuszka i te 20 oczek jakby pokazuje mi długość mojej czapki. Czyli to, może ja wezmę jakąś inną czapkę, żeby Wam tutaj pokazać, o co mi chodzi. Więc myślę, że tak pokazowo to będzie najlepsze, co mogę zrobić, więc pokażę Wam na innej czapce, o co mi chodzi. Te 20 oczek, które tutaj zrobiłam, to jest długość tej czapki. To jest ten wymiar, w którym podejmujemy decyzję, czy ta czapka ma być taka otulająca głowę, czy ta czapka ma być trochę zwisająca, czy ta czapka ma być bardzo zwisająca. I ile sobie tych oczek nabierzecie, to już jest wasza inwencja twórcza, o jaką czapkę mi chodzi. Ja nabrałam sobie z takiej bardzo grubej włóczki szydełkiem numer 10 20 oczek.
Jedziemy dalej. Robię jeszcze jedno oczko, robię narzut i wbijam się w 20 oczko, robiąc półsłupki nawijane. Muszę ich mieć 20, więc znowu sobie tutaj troszkę tej włóczki odwinę, żeby mi było łatwiej. I już jedziemy, robimy 20 półsłupków nawijanych. 2, pod dwie nitki się wbijam, 3 i robię już ostatni półsłupek, czyli półsłupek nawijany 20. Tak to wygląda. Teraz, moje drogie, nie robię żadnego oczka zwrotnego, tak jak pokazywałam Wam w wzorze, którego uczyliśmy się w poprzednim filmiku. Ja Wam go tutaj gdzieś podlinkuję, to sobie możecie do niego wrócić. Odwracamy robótkę na drugą stronę, robimy narzut i wbijamy się nie wbijamy się pod te dwa oczka, pod tą choineczkę, nie wbijamy się tak jak normalnie powinniśmy się wbijać, a wbijamy się właśnie tutaj pod to oczko. Więc jeszcze raz, ostatni półsłupek nawijany, robimy narzut. Pamiętajcie, żeby to było luźno, wbijamy się pod spód, pod ten brzuszek i robimy półsłupek nawijany. I następny. I to, co teraz robimy, te półsłupki nawijane, będziemy robić tak długo, do góry, do góry, do góry. Będziemy je robić tak długo, aż uznamy, że ta robótka osiągnęła wymiar obwodu naszej głowy. Bo to, co teraz robimy do góry, to jest obwód głowy, na którą ta czapka ma pasować. Więc bez zbędnego gadania, cały czas półsłupki nawijane. Dojedziemy do końca, znowu odwracamy robótkę i znowu, i znowu, i znowu. I tak długo, aż dojedziemy i stwierdzimy do końca i stwierdzimy, że tyle nam wystarczy, żeby ta czapka pasowała na nasz obwód głowy. Ja nie będę tego nagrywać, po prostu jak robię te słupki nawijane, róbcie tak długo, aż możecie sobie przymierzyć nawet na własną głowę, czy robicie dla dzieci, czy dla kogokolwiek. Możecie sobie wziąć wymiar lub sobie przymierzyć, czy tyle Wam właśnie wystarczy. I spotykamy się, jeżeli będziecie już mieli, jeżeli ja będę już miała swój obwód głowy zrobiony właśnie półsłupkami nawijanymi. I ja już dojechałam, moje drogie, do końca. Tyle mi w zupełności wystarczy. I teraz zobaczymy, ile ta moja robótka ma centymetrów. Bez rozciągania, może w ten sposób, bez rozciągania ta moja robótka ma 22 centymetry na szeroko, na długość, czyli tutaj są 22 cm.
Jeżeli chcecie, żeby to była taka robótka, taka czapka typu jakiś krasnal, czy coś takiego, czy taka menelka, to po prostu musicie zrobić większą ilość oczek łańcuszka. Natomiast na długość moja, bez rozciągania, moja robótka ma 43 cm. Natomiast ona się jeszcze trochę nam podda i na długość, i na szerokość po praniu. Ja myślę, że ona się jeszcze troszkę podda. Więc ja już w tym momencie zakończę swoją robótkę i teraz będę tą robótkę zszywać. Zaraz Wam pokażę, w jaki sposób zszywamy naszą czapkę. Obcinamy sobie taki dość długi kawałek włóczki, którą zakończyliśmy, i będziemy zszywać w ten sposób, że przykładamy do siebie oba końce naszej robótki. I następnym krokiem, jaki będzie, dokładnie musimy sobie tą robótkę ułożyć, żeby koniec był do końca równiutko, żeby wszystkie oczka ładnie połapać. Łapiemy w ten sposób, że tą nitkę, którą mamy tutaj, wkładamy pod jedno oczko i pod dwa oczka z drugiego końca, z następnego końca. I kolejny raz wkładamy tu i pod dwa. I zszywamy po prostu robótkę. Pod jeden i pod dwa. I kolejny pod jeden i pod dwa. I tak będziemy zszywać naszą robótkę aż do samego końca. Zszyję do końca i pokażę Wam, co dalej robimy z naszą robótką. I tak dojechaliśmy do końca i jak widzicie, tutaj został nam taki łańcuszek, coś podobnego do tego wzoru, więc to będzie nasza prawa strona czapki. Teraz jeszcze mam nawleczoną tą niteczkę i zszywamy górę naszej czapki w taki sposób, jaki Wam zaraz pokażę. Wbijamy się pod dwie niteczki i pod kolejne dwie niteczki i pod kolejne dwie niteczki. Tak jakbyśmy to robili, zaraz Wam pokażę.
Pod każde dwie nitki przed tym łańcuszkiem. Więc pod dwie, pod dwie i pod dwie. Troszkę już mam skręconą tą włóczkę tutaj. Jak widzicie, nie zaciągam jeszcze tej czapki, bo jeszcze to nie jest koniec, chociaż już troszkę możecie sobie tutaj przyciągnąć, żeby wiedzieć, jak daleko macie do końca. Kiedy wam się nitka zwinie, opuśćcie i przekręćcie ją. I znowu pod dwie, i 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 pod dwie. I ostatnie dwie niteczki nam tutaj zostały. Teraz, jak widzicie, zostało nam takie kółeczko, taka dziurka. Musimy teraz przyciągnąć tą nitkę. Oj, coś mój pies się tutaj burzy. Zaciągamy właśnie w taki sposób, żeby ta góra w miarę fajnie wyglądała. I zaszywamy tą samą nitką, tą samą igłą z nitką tutaj tą dziurkę, żeby się tu nic nie poluźniło, nic nie rozeszło, żeby wszystko było tak, jak być powinno. Tutaj na górę możecie sobie zostawić, możecie sobie wszyć na przykład jakiś pompon, albo z tej samej włóczki, albo możecie sobie dokupić jakiś taki futerkowy pomponik. Futerkowe pomponiki, powiem Wam z własnego doświadczenia, najlepiej jest nie wszywać ich prosto do czapki, a je wszyć po prostu sobie taki, jak to się nazywa, taki guzik, nie mam teraz, zabrakło mi słowa, ale wiecie, o co mi chodzi. Taki, że po prostu ten jedną stronę przyszywacie do pompona, drugą stronę do czapki i robicie taki klik, bo potem do prania po prostu można ten pompon śmiało sobie odpiąć. Teraz przeciągamy nitkę na lewą stronę, wyciągamy i tutaj kończymy, zakończamy nasze szycie, tak, naszą czapę. O właśnie, ja to robię w taki Sposób. Gdzieś tu mam nożyczki. Obcinam sobie tutaj ten kawałeczek, też jakoś tu gdzieś przeciągamy, żeby nie było tego widać. Wciągamy gdzieś do środka czapki i już Wam pokażę końcówkę, jak ta czapa wygląda. Możecie jeszcze dalej sobie przeciągnąć. Ja już zostawię tak, jak jest. Jeżeli ktoś chce, może sobie jeszcze tutaj brzeg tej czapki, możecie sobie jeszcze zrobić oczkami rakowymi. Tutaj można sobie przyszyć pompon z tej samej włóczki. Jak widzicie, średnio widać nawet, gdzie jest tył, a gdzie jest przód tej czapki. Chociaż jak się przyjrzycie, oczywiście widać. Więc tak. Dzisiejszy filmik to była najprostsza czapka, jaką możecie wykonać i myślę, że wzorek tej czapki też jest bardzo fajny. Tutaj możemy sobie jeszcze zrobić jakiś kwiatek, jak ktoś lubi. No wszystko zależy od Waszej wyobraźni, co tam kto lubi. Tutaj możecie sobie zrobić ściągacz, też robiony na szydełku. Kiedyś też Wam pokażę, jak się taki ściągacz robi. Więc tak, pokazałam Wam najłatwiejszą czapkę na polskim YouTubie, tak mi się wydaje. Za dzisiaj pięknie Wam dziękuję, trzymajcie się i do następnego filmiku. Pa, pa!